Dobra, pomęczmy ludzi w karcianki dla dzieci.
Skutecz.
Skuteczne granie w karty. Kwota zakładu musi być większa.
Jeżeli będziemy mogli zagrać też w karty, to niczego mi już nie zabraknie.
No. Chyba może gram jako Królestwo Północy. To mógł sobie na biednej zrobić w sumie szyk mocny. No, na przykład rębaczy. Chociaż może tak. Weźmy usuń, usuń. Ile tych biedaków dodałem? Pech. Nie dodałem z powrotem czegoś, co tam wyciągałem? Nie wiem, dobra, róg dowódcy jest dwa razy. Dobra. Rozpocznijmy grę, zobaczymy, jak to mi wyjdzie. A on gra jako Scoia'taelsi, no dobra. Hmm. Oblężnictwo tak średnio mi się podoba. Czyste niebo może się przydać. Ale manekin już nie. Dobra, mamy trzaskający mróz. Więc zacznijmy może od... Dokładnie. Wrzucenia tobie księcia Penny Stanisa. Bardzo ładnie. Podoba mi się to, jak grasz. Ja sobie zagram na tylnią linię. Hmm, dokładnie tak. Ma sens. Dobra, gościu. Nie wiem, czy powinienem to teraz... Chociaż nie, wstrzymam się jeszcze z tym, żeby go za bardzo nie sprowokować do wyrzucenia się z kart. Przeciągnę to tak pojedynczo. Mhm. Bardzo dobrze. Kolejny. Bardzo ładnie. A teraz e, dogram sobie jeden róg. Przeciwnik spasował. Tak się okazuje, że pasowanie w tym momencie powoduje trzaskające mrozy. Więc chcąc nie chcąc tutaj siła twoich jednostek spada do jakiegoś śmiesznego siedem. I do widzenia. No. Ja cały czas mam słoneczko, więc teraz mogę sobie grać jak chcę. Wrzucimy balistę. Milva Gunner. A, dobra. Tak tylko ci przypomnę, że Milva jest naprawdę słabą jednostką. To jest tylko zwiadowczyni. Zwiadowczyni się nie boję. Dobra, pani z Burej Chorągwi powinna wyciągnąć tutaj to, bo to na pewno da nam więcej. Hop.
Okej, więc jak już dajesz czyste niebo, to raczej jesteś e, pewny, panie Kowalu, że już przegrasz. Bo nie jesteś w stanie mi zagrozić. No ładna ta łuczniczka jest, nie powiem. Przeciwnik spasował. No to w takim wypadku ja już nie mam co robić, też pasuje. Do widzenia. Pokonany. Dzięki.
Zbroję lodem miał malowaną.
No jak? No nie wiem jak.
Witajcie!
Zagrajmy sobie w gwincioka.
Chcę grać w karty.
Każdy chce grać w karty, a później mieć łeb obdarty. Tak to jest właśnie, moje drogie czarty. Chcę grać w karty. Dobra, mam róg dowódcy i mocne tylnie linie. Mam tylko jednego biednego piechociarza, więc wymieńmy cię. Dobra, no jest książę. Jakiś straszny penis. Znaczy stenis. Okej. Ziggy'ego Ravena mi dajesz. Zygfryd de Lewe. Aż się boję, co ty tam wymyśliłeś, gościu. No dobra, nie no, wrzućmy na razie słabszego, zobaczymy, co on odwali. Już myślałem, że wrzucę kolejnego Krinfridziarza. Wrzuć coś na tamtą linię, nie bądź taki. No ale dobra, nie chcesz to. Jest tam giełka. Pasujesz bardzo dobrze. Jeszcze nie musiałem użyć swojego rogu. O, mam dwa. To dużo mi nie daje, znaczy daje mi, ale... Jak ma jakąś złą pogodę, to ja mam zły czas. Patriota, chociaż... Słowo na H. No jest ten patriota z niego. Chociaż H. Czyste niebo, to dziwne. Dobra, nie zasilajmy na razie za mocno jednej linii. Dokładnie. No przecież, że nie ma tego trzaskającego mrozu.
Wyciągnij jakąś katapultę pewnie, czy... Aha. Gorzej. Zmieńcie wróg. Zmieńcie wróg. A jedna karta ci została. Czy to trzaskający mróz i wygrywasz? Gęsta mgła drugi raz. No to... To było łatwe. Za pierwszym razem ograny jak dzieciak.
Wiesz, czym przychodzi płacić za ich pomoc?
Przeraza. Czym jest przeraza? To jest do tej mojej talii? Nie, to pewnie jest do bestii przeraza, nie? No to sobie mogę sobie dograć tak jak gram w karty z tą panią.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Możesz ze mną pograć w karty. Koleżanko! Potrzebuję pieniędzy.
Masz ochotę na partyjkę gwinta?
Karty za pieniądze, nie? Ty koleżaneczko. Nie gram potworami, gram tylko jedyną słuszną talią. Do czasu aż nie poznam jakiejś innej potężnej talii, wtedy no to będę grał inną. O, potwory! Dobra, no jest tenis chociaż. Ten tenis. No dobra. Co tam potrafisz, Eredinko? No, jestem przerażony, widząc tą przerazę. Okej, fajnie. Co powiesz na to? No dobrze, no wciskaj więcej tego stali. Ile w ogóle tutaj jest tych potworów tam? Wow. To jest grane. No dobra, no powiedzmy, że wrzucę trebusz i drugi trebusz. Trochę to niesprawiedliwe, że w takiej ilości kart tyle punktów się robi. Się okazuje, te Królestwa Północy wcale nie są takie mocne. Przeciwnik spasował. Hmm. No to co, no rzucę seruk dowódcy. No tutaj to raczej zwycięstwa to nie mam co szukać.
Rzućmy sobie mgłę. No cóż. Okej, więc wychodzimy teoretycznie na zero. Jest to spoko. Ile ty masz legendarnych kart, oszustko? No dobra, no to czyste niebo. Ja mogę zremisować jak... Okej. Czyli remis. Bo na to mogę iść jedynie. Chyba że... Zaryzykuję. Odpuszczę. I jeśli nie przetrwa jej leszy, dokładnie to wygrałem. I to jest zwycięstwo dla mnie. Zrobiona taktyką, bo jesteś zwykłą kobietą, która może co najwyżej zbroję mi wykuć. Oddawaj moje pieniądze. Łatwo. No, i to rozumiem, dwadzieścia nowigrodzkich smoczych monetek. Kadet Wrihed? Cześć.
Grywasz o gwinta?
Mówią, że Chatko jest głupi, ale Chatko wcale nie jest głupi. Orać i siać Chatko nie umie, ryby nie złowi, ale w karty grać umie. Chatko zagra.
No to gramy.
No to grajmy.
Zobaczymy, dzieciaku. No. Jest trzaskający mróz, jest Stanis, więc takie rozpoczęcie, jakie lubię. Mamy mocno na tylnie linię. No bym ciebie spróbował wymienić. Róg dowódcy dwa razy, no to raz byłoby na tylne linię. No i zobaczymy, gdzie drugi. No jest ta biedna piechota, naprawdę. Masz tu jeszcze Stanisa w prezencie. Okej, fajnie. Widzę, po co będziesz grał, młody. To nie popsuj mi tego, pod co ja gram i będzie spoko. Sobie na razie ich wzmacniaj, nie ma problemu, ja tam wrzucę mróz i będzie git. A, spasowałeś, to głupio. No ale i tak rzucę ci mróz. Miałeś być dobry, dzieciaku. What the hell. Dałeś się nabrać na tą najstarszą sztuczkę. No dobra. To co, no to zacznę tak ostrożnie. Może cię sprowokuję, żeś coś mi w tylne linie wrzucił. O, to dobrze się składa, bo jak będziesz tak rębaczy sobie wzmacniać. No spoko, podoba mi się to. Tam tylko gęstą mgiełkę najwyżej wrzucę.
O, sam to zrobiłeś. No to w sumie spoko. Ach, no tak, jak mam patriotę albo siurka, no to rzeczywiście może być ciężko. Ale ja mam Roszmana. No gęsta mgła już jest, więc, więc mnie to nie rusza. Pasowa... Czyli już się poddajesz? Serio? Ale ja cię jeszcze nie, do... nie dognoiłem, dzieciaku. No co ty. Teraz dopiero poczuj tę moc. No. Teraz to ja pasować mogę. Wow. Pokonałem dzieciaka.
Chatko swego. Zdarza się i tak. Nagroda twoja. Bierz.
Dasz mi Roche'a chociaż? No dwoje babka wróżyła, no. Dostałem Roche'a, dzięki młody. Ej, nie no to szanuję. To było tak łatwe, a teraz mam Roche'a. Dawać mi Roche'a. <laughs> Koks. A ty, Jarpen, możesz się wynosić, nie lubię cię. O, jest. Wieś Benin. Się martwiłem.
Biały wilk spo...
Znasz mnie?
Nie osobiście, ale widywałem cię wiele razy. Mam dar, widzę przyszłość. Twoją także.
Mhm.
Spodziewam się.
Wiele...
Mam pytanie.
Tak, gram w gwinta. A i tak możemy zagrać o kar...
Czytasz w myślach?
Dobrzy bogowie pobłogosławili mnie darem. Ptak na mnie nie narobi, ale w gwinta dzięki jas...
No to gramy.
Rozkładajmy karty.
Paspartu. Lepiej nie będzie. Ale grasz potworami. O jeden róg za dużo bym powiedział. Trebusz. Trebusz. No nie wiem, czy trebusz. Dobra, zobaczmy. Masz na starcie kolegę. Czyli jednak trebusze. Okej, no przywołaj sobie gulich kolegów. A ja sobie przywołałem balistę. Jak nie masz pożogi, to się będę... Dobra, czy jakiego rzucę, to będzie siedem i osiem, będzie wtedy remis. Ale jak rzucę za to trzaskający mróz, to z automatu mam win. I on liczy pewnie, że mu Stennis przejdzie, no ale dobra. Zostanie mu gul. Uwaga. Dokładnie.
No to zaczynamy. Oblężenie. Wypaliłeś pożogę na katapultę, no spoko. To dobrze, że nie wiesz, co jeszcze mam w zanadrzu. Aha. Chyba teraz ja nie wiem, co ty zaczniesz mi tu wrzucać na pierwszą linię. Dobra. To, te, to teraz ja dostanę nauczkę, okej? Mhm. Fajnie. Ach, ten Eredin. Fajny gościu, no. Dałem się zbejtować. Ups. Ale to w sumie spoko, że dałem się tak zbejtować. Dostaniemy jakieś gówienko, mam nadzieję. No. O, ulewny deszcz, super, bo ja akurat niczego na tylnej linii nie mam. Brzydka babcia. Serio miałeś też trzy inne wiedźmy od razu? Nie fajnie, no ale spasował, więc ja teraz po prostu róg dowódcy i chyba będzie dobrze, nie? Będzie tutaj dwadzieścia sześć. Jeśli jestem dobry z matmy. Dokładnie, więc ja wygrywam, zrobiłem cię. W sprytny sposób, fakt faktem, ale zrobiłem. Możemy... Nie możemy, bo przegrasz. Nie rób tak, nie trołuj gry. Dziękuję bardzo, to było łatwe.
Tak to już jest z tym jasnowidzeniem. Wiem, gdzie tej jesieni urosną dorodne maślaki, ale jak grać, żeby wygrać, to już tajemnica. Weź tę kartę, należy ci się za piękne zwycięstwo.
Dziękuję.
Słyszałeś o jakichś innych graczach?
W Velen jest tylko jeden godny dla ciebie przeciwnik. Wołają na niego Chatko ze wsi Podgaje. Mało ma lat, ale niech cię to nie zawiedzie.
Już go rozpykałem, tego dzieciaka. Wiedźma przątka, tylko że ona będzie do potworu, więc mnie to tam... Tak słabo, no ale dobra, no. Okej. Więc rozgrywki w Velen mam chyba zrobione. Już będzie ten dźwięk fajny. Trzymano doświadczenie. Fajnie, fajnie, fajnie. Eredina dostałem. No i zakończone, no i super. A...